Omówię zadanie magazyn. Na wejściu mamy liczbę ziarenek w magazynie. Następnie mamy liczbę kupców, którzy chcą kupić nasze ziarenka. S, suma ziarenek, które kupił pierwszy kupiec i to traktujemy jako sumę sprzedanych ziarenek. Następnie będziemy powtarzać od N numer kupca do równego 2 do L ilość kupców, którzy kupili. Drugi kupiec kupił 150, w związku z tym dodamy 100 do 150, będziemy mieli 250 sprzedanych ziarenek. Zmieniamy N o 1, bierzemy trzeciego kupca. Trzeci kupiec kupił 50, 250 dodamy do 50, mamy 300 i teraz mamy już wszyscy nasi kupcy, bo mieliśmy ich trzech, kupili. Odejmujemy, mamy, że zostało w magazynie 2000. Dziękuję za wysłuchanie.